Dzisiaj odwiedzamy Kancelarię Podatkową Księga w Krakowie, która wspiera inicjatywę Szlachetne Biuro.
Dobry.
To właśnie tutaj dzięki wielkiemu sercu i zaangażowaniu biura rachunkowego powstają szlachetne gesty. Rozmawialiśmy z panią Anną, właścicielką biura, o jej zmaganiach, mocnych stronach oraz motywacjach w prowadzeniu biura podatkowego.
Co Panią zmotywowało do tego, żeby otworzyć biuro rachunkowe i obsługiwać przedsiębiorców?
Pochodzę z rodziny finansistów i ekonomistów i mój tato prowadził wcześniej biuro rachunkowe, sam jest doradcą podatkowym i poszłam w jego ślady po prostu. Przejęłam firmę po czasie, kiedy przyszedł na emeryturę.
Kancelaria Księga została laureatem akcji 2024 roku. W ramach ogromnej wdzięczności wręczyliśmy dyplom uznania i diamentową statuetkę Szlachetnego Biura.
Bardzo ładne.
Właśnie tak buduje się wielką historię, dzięki otwartym sercom i gestom pomocy innym. Wejdź teraz na stronę szlachetnebiuro.pl i poznaj moc szlachetności polskich biur rachunkowych. To naprawdę działa.